Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Piątkowa rozmowa dnia, nasza telewizja sądecka. Dzisiaj w naszym studio gościmy pana Andrzeja Guta-Mostowego, sekretarza stanu w Ministerstwie Sportu i Turystyki i zarazem pełnomocnika prezesa Rady Ministrów do spraw promocji polskiej marki. Witam serdecznie.
Witam panią redaktor, witam państwa.
Panie ministrze, sezon turystyczny za nami. Moglibyśmy się pokusić o takie krótkie podsumowanie tego, co się działo, bo i wskaźniki, i dane statystyczne mówią o tym, że jest lepiej.
Tak, nawet powinniśmy się pokusić o pewne podsumowania. Turystyka krajowa wróciła do swoich przedpandemicznych najwyższych obrotów z roku dwa tysiące dziewiętnastego. Jeżeli chodzi o ilość noclegów, to są to kilkuprocentowe in minus lub in plus wzrosty lub zmiany na poniżej. Natomiast turystyka zagraniczna zdecydowanie w tym roku nas zaskoczyła pozytywnie. Z takich krajów jak Litwa, Łotwa, Estonia, Słowacja, Węgry wzrosty sięgają aż czterdzieści do pięćdziesięciu procent więcej. Czesi pobili wszelkie rekordy, prawie sto procent Czechów przyjeżdża niż w latach ubiegłych. Postanowiliśmy to także zbadać. Tak się składa, że w czerwcu otworzyliśmy nowe biuro Polskiej Organizacji Turystycznej w Pradze, które będzie odpowiedzialne za rynek czeski i słowacki. Przy okazji przeprowadziliśmy ankiety. Okazuje się, że zdecydowanie niższa, niższe ceny usług turystycznych i w ogóle poziom niższy cen w Polsce jest głównym motorem tych zainteresowania krajów sąsiednich. To się przekłada, że pobyt w Polsce turystyczny jest istotnie tańszy niż w tych wymienionych krajach, a dla turystów niemieckich, skandynawskich fundamentalnie tańszy. Dodatkowo Czesi podkreślają, że poprawienie się dostępności komunikacyjnej, czyli w Polsce można dojechać do miejsca pobytu turystycznego w kilka godzin, a nie w kilkanaście godzin, jak to było wcześniej. Dlatego tak masowo Czesi w tym roku odwiedzili polski Bałtyk czy, czy Mazury. Czesi bardzo lubią kajakować, pobyt na, na kajakach i to jest bardzo dla nich atrakcyjne. Jest wiele podkreślone też przez wielu turystów z krajów europejskich, że nasza pomoc dla Ukrainy wzbudziła zainteresowanie, pewną sympatię wielu narodów. Chcą poznać ten kraj, tych ludzi, którzy otworzyli swoje serca dla Ukraińców. Natomiast turyści z Bliskiego Wschodu, którzy także masowo przyjechali w tym roku nad do Polski, do Małopolski, to podkreślają, że Polska jest bardzo przyjazna, zielona, z bardzo dobrą, piękną przyrodą, z możliwością aktywnego wypoczynku, ale także bezpieczna. Podróżowanie po Polsce, czy nawet wyjścia do parków w godzinach wieczornych, nocnych pełną rodziną, to jest częsty widok w Zakopanem i na Podhalu. To byłoby nie do pomyślenia w wielu krajach europejskich. Dlatego ten paradoks, że pomimo, że jesteśmy krajem przyfrontowym w cudzysłowie, to jesteśmy jednym z bezpieczniejszych krajów w tej chwili w Europie do, do podróżowania.
Jeśli chodzi o Małopolskę, to chyba też narzekać nie możemy. No Kraków, Narzekać chyba nie mógł nigdy, bo jednak gro tych turystów i ta duża część
Pani redaktor, w Kraków dopiero w tym roku wrócił do swoich obrotów przedpandemicznych.
wrócił. Ale na, tak, tak, ja mówię ogólnie o tym, że na ilość, tak, że na ilość turystów w porównaniu proporcjonalnie do innych regionów Małopolski chyba mimo wszystko narzekać nie mógł.
Ubieg, ubiegły sezon był bardzo słaby. Tak.
Natomiast fenomenem, o którym mówiło się bardzo często w mediach, jest to, że Zakopane jest bardzo chętnie odwiedzane przez turystów z krajów arabskich na przykład.
Tak, to już powiedziałem o tych, o tych podstawowych czynnikach, elementach podkreślanych przez tychże turystów. Należy dodać, że jest to pewna kontynuacja tych trendów, które były przed pandemią. Przed pandemią już przez kilka lat tysiące krajów z Arabii Saudyjskiej, z Dubaju, z Kataru przyjeżdżało do, do Zakopanego i na Podhale. Te pobyty funkcjonowały jako pewien baza wypadowa, czy to na Spływ Dunajcem, czy Kraków, czy Wieliczka. I te kontakty z biurami podróży i pewna atrakcyjność Małopolski ponownie przyciągnęła tychże turystów. To nas bardzo cieszy. Nie odbyłoby się to, gdyby nie uruchomienie nowych połączeń lotniczych z Krakowa, z Balic w kierunku Bliskiego Wschodu. Oczywiście takie połączenia tylko otwierają się wtedy, kiedy jest pewna konsultacja z branżą, jakie będzie zainteresowanie. I to wszystko, mówiąc w skrócie, połączyło się w to, że mamy tysiące turystów z Bliskiego Wschodu w Małopolsce ponownie. I to nas bardzo cieszy.
To też chyba taka informacja ważna i ciekawa dla osób prowadzących, czy dla osób działających, mówię tutaj bardzo szeroko, mam na myśli branżę turystyczną, na to, żeby tą ofertę dostosowywać raz właśnie do, do turystów z krajów arabskich, a dwa, i to jest chyba ciekawostka, z takich krajów, do których my bardzo chętnie przez lata jeździliśmy, czyli na przykład Słowacja, czyli na przykład Węgry.
No tak.
To jest, jest, to już się zadziało, może tak zapytam, czy ta oferta już jest w pełni przygotowana, czy tutaj można jeszcze nad czymś popracować i ją rozszerzyć?
Element wzajemnej wymiany turystycznej jest bardzo skomplikowany, bo wpływa na to wiele czynników. Jak już podkreślałem, na przykład element cen jest bardzo ważny i to jest nieprzewidywalne, jak ułożą się wzajemne relacje. Pobyt turystyczny w Polsce jest w tej chwili stosunkowo tańszy i dla Polaków, i także dla tych turystów z zagranicy. Co prawda, my możemy podkreślać, że wyjazd czasami w, w niektóre kraje może być tańszy niż pobyt w Polsce, ale kraje, które sąsiadują z nami, podkreślają, że u nas jest taniej niż u nich. Czyli to zawsze są pewne relacje. Wydaje się, że to jest fundamentalna w tej chwili przyczyna, że pobyt w Polsce jest troszeczkę tańszy. Bardzo ważnym czynnikiem jest to, że nie jesteśmy w strefie euro, gdyż strefa euro i wprowadzenie tej waluty zawsze pociąga za sobą pewien wzrost cen i przy wprowadzeniu, i potem dostosowaniu się rynku danego kraju do rynku europejskiego. To widzimy w wielu innych krajach, które wprowadziły euro. My na szczęście Jeszcze do na euro powinniśmy wiele lat poczekać i, i dla handlu przygranicznego, i dla turystyki przygranicznej, ale dla turystyki takiej europejskiej to jest w tej chwili fundamentalna sprawa, abyśmy, aby nasze towary były konkurencyjne cenowo. To także wpływa, turystyka zagraniczna przyjazdowa to z punktu widzenia bilansu płatniczego jest klasyczny eksport usług i dlatego posiadanie własnej waluty z atrakcyjnym kursem powoduje, że ten eksport funkcjonuje bardzo dobrze, ale także musimy wiedzieć, że na przykład wzrost eksportu produktów rolniczych o trzydzieści procent w ubiegłym roku w Polsce to także jest efekt, że jesteśmy konkurencyjni cenowo. Gdybyśmy mieli euro, to nie byłoby tej konkurencyjności.
Przechodząc do kolejnego podsumowania, chciałabym zapytać o polski bon turystyczny, o ten program, który już się zakończył, ale funkcjonował przez kilka lat. Był taką receptą, taką łatką na, na te problemy pandemiczne, z którym mieliśmy do czynienia.
Tak, tak. Miałem przyjemność opracować ten projekt i, i wdrażać. Na szczęście te wszystkie przyczyny związane z pandemią już ustąpiły i nie ma takich uzasadnień, aby, aby w pewien sposób kontynuować tą nadzwyczajną interwencję państwa w kierunku turystyki. Projekt zakończony w sumie kwotą ponad trzy miliardy złotych i tutaj Małopolska jest rekordzistą, tak? Prawie siedemset milionów złotych z bonu turystycznego wpłynęło do, do branży turystycznej w Małopolsce. Jest to absolutny rekord, najwyższy poziom i te powiaty, te, które są najbardziej turystyczne, na pewno to odczuły. Te miesiące, kiedy mieliśmy ograniczoną działalność hoteli, restauracji, stoków narciarskich, akwaparków, to wszystko zostało przez bon turystyczny w fundamentalny sposób zrekompensowane i ta branża może w tej chwili ponownie działać i odpowiadać na potrzeby Polaków, spełniać ich życzenia. Bon turystyczny przyczynił się także do bardzo ważnych dwóch aspektów. Przede wszystkim wzrosła ilość bazy turystycznej, która została zarejestrowana. Samorządowcy z wielu gmin podkreślają, że te obiekty, które do tej pory nie rejestrowały swoich obiektów, w tej chwili musiały to uczynić, aby realizować bon turystyczny. I drugi efekt bardzo ważny, społeczny. Bon turystyczny przyczynił się do tego, że te rodziny, które do tej pory nie było stać na wyjazd, na podróżowanie, w tej chwili mogły to, to zrobić.
O to chciałam zapytać właśnie.
I to nas bardzo cieszy, że, że ta turystyka trafiła do tych rodzin, które do tej pory nie mogły sobie na to e, pozwolić. Dzieci zobaczyły trochę Polski, trochę wypoczęły. To jest naprawdę wielki efekt bonu turystycznego.
To takie pytanie, czy jest szansa na to, żeby ten bon był kontynuowany?
Ten bon na pewno będzie kontynuowany, ale w troszeczkę innej formie i lub formach. Obecnie ogłoszony już bon szkolny przez pana ministra Czarnka, czyli to, że każde dziecko, każda klasa będzie mogło wyjechać na wyjazd turystyczny jedno, a najlepiej dwudniowy.
Poznając Polskę, poznając historię, kulturę, ważne zabytki, ale także pewne atrakcje turystyczne. To wszystko pozwoli dzieciom, wszystkim dzieciom w Polsce na, na, na poznanie Polski, ale także wesprze branżę turystyczną, obiekty noclegowe, które się, są nastawione na, na dzieci i młodzież, także branżę komunikacyjną. Jeden bardzo ważny element edukacyjny to już jest przyzwyczajenie młodych Polaków, naszych dzieci, młodzieży do podróżowania, do poznawania, do poznawania innego człowieka, do próbowania zrozumienia jego historii, do przetestowania innej kuchni i te, budowanie tego nawyku podróżowania w sensie pozytywnym to już zostanie w naszych dzieciach na zawsze.
A czy już wiadomo, jakie będą szczegóły funkcjonowania tego bonu? Czy to będzie przekazane szkołom, czy to będzie przekazane rodzicom?
Szczegóły organizacyjne są opracowane przez Ministerstwo Edukacji. Ministerstwo Sportu i Turystyki jest oczywiście w, w tym procesie także zaangażowane i bardzo cieszymy się z tego projektu. Myślę, że w październiku zostaną ogłoszone szczegóły organizacyjne tego projektu. Najważniejsze, że do pięciu milionów dzieci trafi oferta podróżowania i poznawania Polski.
Czy jeszcze w tym roku ma szansę zafunkcjonować ten bon?
Tak, zdecydowanie tak.
Panie ministrze, i rządowy program kolejny, który też był przygotowany na te trudne czasy związane z kowidem. Chodzi tutaj o wsparcie dla gmin górskich, no mówiąc najogólniej, nie będziemy wchodzić w szczegóły dotyczące nazewnictwa. Czy tutaj możemy podać jakieś dane? Gminom się udało z tego skorzystać? Udało się przeprowadzić, zakończyć te inwestycje?
Tak. Wsparcie gmin górskich było odpowiedzią na sezon zimowy, który też rzeczywiście był przez prawie cały czas nieczynny kilka lat temu. Uznaliśmy z wolą pana premiera, że trzeba samorządom gmin górskich w istotny sposób wesprzeć ich projekty inwestycyjne, które już były zaplanowane. I dlatego, przypomnijmy, kwota prawie miliarda złotych została przeznaczona dla tych gmin górskich. To jest obiektywna klasyfikacja Głównego Urzędu Statystycznego, to są dwieście trzy gminy w Polsce i te gminy mogły złożyć wnioski na infrastrukturę turystyczną lub komunalną, która ma związek z rozwojem turystyki. I znowu Małopolska, ziemia sądecka, Limanowska, Podhale było jednym z głównych beneficjentów tego programu. Ponad trzysta milionów trafiło do, do naszych samorządów. Górny limit tych wydatków to było osiem milionów złotych. Zazwyczaj to były kwoty pięć sześć milionów złotych, które zostały przeznaczone na wiele ciekawych inwestycji związanych z turystyką lub z infrastrukturą komunalną. Począwszy od na przykład miasta Limanowa, która mogła wybudować most za osiem milionów złotych, na który społeczeństwo czekało kilkadziesiąt lat według relacji pana burmistrza, poprzez różne atrakcje turystyczne, także w Starym Sączu, w Nowym Sączu, w Muszynie, w Krynicy. W każdym z tej miejscowości z tego funduszu zostały zrobione ważne inwestycje. Mnie najbardziej cieszą typowo turystyczne atrakcje, czyli wieże widokowe. I, i taka wieża widokowa na Mogielicy, która staraniem trzech gmin, także starostwa i marszałka województwa małopolskiego została zrealizowana. W tej chwili cieszy oko tysiące turystów w wakacje, którzy oglądają tę wieżę i podziwiają widoki z Beskidu Wyspowego. I bliżej Nowego Sącza góra, góra Skiełek, tak? I wieża widokowa staraniem, staraniem samorządu z miejscowości, z gminy Łukowica. Piękne osiągnięcie. Od początku byłem przy podpisaniu umowy, przy projektowaniu tej wieży, byliśmy przy uruchomieniu z, z panem wójtem. Wspaniała, wspaniała inwestycja. Już wtedy pan wójt mówił, że to jest wielka atrakcja dla mieszkańców Nowego Sącza, jako możliwość sobotniego, niedzielnego wypoczynku aktywnego wspólnie z dziećmi, z rodziną lub pieszej wędrówki, lub nawet rozpoczęcie pewnej trasy rowerowej. I miło mi słyszeć od wielu mieszkańców Nowego Sącza i Sądecczyzny, że ta Góra Skiełek to jest wspaniała, wspaniałe miejsce na, na taką pieszą wędrówkę rodzinną, a te zdjęcia, które oglądam, że brakuje miejsc parkingowych, to tylko potwierdza, że, że była to trafiona inwestycja. No cóż, teraz zapewne trzeba będzie te miejsca parkingowe zacząć tworzyć, ale w ten sposób budujemy właśnie turystykę i ofertę dla, dla mieszkańców do, do aktywności turystycznej.
A czy były jeszcze tak na zakończenie, zapytam, takie wnioski, które były zaskakujące na przykład?
Akurat ten projekt był bardzo tolerancyjny, czyli tworzyłem te przepisy, dlatego znam je szczegółowo. Te przepisy mówiły, że nie uzależniamy od profilu inwestycji bez punktowania. Ważne jest, aby to miało jakiekolwiek coś wspólnego z turystyką lub z dostępnością komunikacyjną tych atrakcji turystycznych. I określaliśmy to jako średnia poziomu inwestycji danej gminy z ostatnich pięciu lat. Dlatego to było pewne obiektywne kryterium, które określało, jakie są zdolności inwestycyjne gminy, jaka wielkość gminy. Natomiast my nie wkraczaliśmy, na co ta gmina chce przeznaczyć te, te środki.
Ma to mieć związek bezpośredni lub pośredni z turystyką i przez to, że ten wniosek był bardzo prosty i szybki, bo chcieliśmy to zrealizować w ciągu kilku tygodni i tak się też stało, w ciągu kilku tygodni wtedy gminy zaczęły składać wnioski i błyskawicznie otrzymywały środki.
I jeszcze na zakończenie zupełne już tutaj pytanie o wybory. Jest Pan na liście, zdecydował Pan o tym, że będzie Pan się ponownie ubiegał o mandat posła. Walka już się chyba rozpoczęła, ta wyborcza, tak?
No, wola wyborców jest oczywiście nieodgadniona. Ja jako minister sportu i turystyki z naszego regionu starałem się jak najwięcej dla naszego regionu zrobić różnych inicjatyw, aby, aby ta przyszłość naszych pokoleń, aby ta oferta dla też czterystu, prawie czterystomilionowego narodu przez Sądecczyznę, przez, przez ziemię limanowską, przez Podhale została poszerzana. Co jest ważne, turystyka w tej chwili staje się bardzo ważnym elementem życia społecznego, życia każdej rodziny. I widzimy, że tych wyjazdów jest coraz więcej, one są krótsze, wiele czynników na to wpłynęło, dlatego jako państwo, jako zarządzający i na szczeblu samorządowym, państwowym pewnym rozwojem społeczeństwa musimy dbać, aby ta wola spędzenia aktywnego czasu, wyjazdu poza miasto, przewietrzenia trochę umysłów u wielu społeczeństw, u wielu rodzin mogła być spełniona. To nie jest tylko element komercji, ale to jest pewne, pewne higieny, higieny życia i jako minister sportu i turystyki na pewno chciałbym się tym zajmować w przyszłej kadencji.
Dziękuję bardzo serdecznie za wizytę w studio, za rozmowę. Moim i Państwa gościem, o czym przypominam, mówiłam o tym na początku, jest Pan Andrzej Gut Mostowy, wiceminister w Ministerstwie Sportu i Turystyki i kandydat na posła w nadchodzących wyborach. To też trzeba podkreślić.
Serdecznie dziękuję i pozdrawiam.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia Państwu za uwagę. Widzom, internautom do zobaczenia.